Drużyna Wygrajmecz.pl po inauguracyjnej wpadce ze Styrtą wygrała 7 kolejnych spotkań i w tabeli trzeciej ligi traci już tylko punkt do lidera, który zaledwie zremisował z Dream Klubem. Ekipę Daniela Chapki zatrzymał Maciej Kalkowski. Popularny Kalka zadebiutował u Sopocian i od razu odmienił oblicze tego zespołu. Wracając do teamu Wygraj Mecz, w ostatniej kolejce podejmowali oni Husarię, którą dosłownie wkręcili w murawę. O szczegółach opowie nam sędzia tego meczu, Artur Skrzypczak.
Drodzy Państwo, Artur Skrzypczak, jednym słowem as. Artur, teraz właśnie trwa półfinał Ligi Mistrzów Real Monachium. Ostatnie wiadomości mam, że 2-1 prowadzi Real, czyli śmierdziało dogrywką. Nie wiem, jak jest teraz, ale Ty sędziowałeś również bardzo ciekawy mecz, Wygrajmecz.pl, który częściowo wywodzi się z Husarii, właśnie był przeciwnikiem Husarii. No i bardzo szybko po każdej bramce biegli z piłką do środka boiska, żeby szybko wznawiać grę. Tutaj chodziło o jakiś rekord.
Znaczy się, wynik zakończył się 16-0 dla Wygraj Mecz. I z tego, co słyszałem rozmowy między zawodnikami, to chyba poprzedni mecz wygrali 15-0 i chcieli pobić rekord i udało im się o jedną bramkę, wygrali 16-0.
To jest według Ciebie pretendent do awansu? Chyba tak.
To jest bardzo dobry zespół, bardzo ofensywnie ustawiony, dużo bramek strzela w każdym meczu. Tu już sędziowałem im chyba czwarty mecz od początku i w każdym meczu strzelają bramki Sokołowski, Mokwa. Mają po 4-5 bramek w każdym meczu.
Mokwa dzisiaj widziałem, że slalomy robił między zawodnikami Husarii.
Mokwa strzelił bardzo ciekawą bramkę, minął wszystkich zawodników łącznie z bramkarzem i strzelił bramkę. Zresztą w tym meczu strzelił 6 bramek i został wybrany zawodnikiem meczu.
Równolegle do tego spotkania swoją siódmą serię rozgrywał lider Ekstraligi Vistal Konstrukcje. Naprzeciwko nich stanął Strabag, drużyna niewygodna dla najlepszych. Do przerwy Vistal prowadził zaledwie 2-1, jednak w drugiej połowie worek z bramkami się rozwiązał i po wygranej 8-2 konstruktorzy pozostają jedyną ekipą z kompletem punktów w Ekstralidze.
Drodzy Państwo, Przemek Dębek, kapitan Vistal Konstrukcje, wicemistrz z poprzedniego sezonu. Zabrakło bardzo niewiele do mistrzostwa. W tym sezonie rozumiem, że ambicje na mistrza absolutnie. Jesteście chyba już jedyną drużyną, która ma komplet punktów. Po waszej energii widać, że chyba chcecie ten komplet zachować do końca.
Tak, no staramy się wygrywać wszystkie mecze.
Co mogę więcej powiedzieć? No, chcemy bez straty punktów jako pierwsza drużyna chyba, bo jeszcze w historii nie było takiej drużyny. Chcemy być pierwszą drużyną w historii, która bez straty punktów zdobędzie mistrzostwo.
Sądząc po tej energii, po szybkości, to nie wiem, jakichś lekkoatletów tutaj macie, bo naprawdę ciśniecie cały mecz od pierwszej do ostatniej minuty.
Znaczy nie, to jest dzięki temu, że gramy w lidze okręgowej. Także mamy treningi wtorek, czwartek, do tego jak dojdzie nam Redbox i weekendowo mecze, to praktycznie nie ma dnia, kiedy byśmy nie biegali, nie ruszali się, także jesteśmy zgraną paczką chłopaków, którzy cały czas się ruszają, dlatego mamy tyle siły do biegania.
A jak długo jesteście w Redboxie?
W Redboxie? O, już długo jesteśmy, bo najpierw nazywaliśmy się jako Drago Gdańsk, później jako Ekol Kot, także już z 5-6 lat będzie.